Fundacja Family for Family angażuje dzieci z zamożnych rodzin, żeby dzieliły się rzeczami z dziećmi bardziej ubogimi. Ze mną Kasia z fundacji. Cześć.
Cześć.
Opowiedz coś więcej na temat tej inicjatywy.
Inicjatywa jest bardzo prosta, bo chodzi o to, aby przekazać te rzeczy, z których dzieci wyrastają i oddać je dzieciom, które ich potrzebują, są mniejsze. Przekazujemy nie tylko ubrania, ale też buty, zabawki, książeczki, wszystko to, co po prostu po jakimś czasie już dzieciom nie jest potrzebne. Idea fundacji jest o tyle fajna, że też uczy pewnej odpowiedzialności społecznej, bo chodzi o to, że dzieci angażują się w to, że mogą pomóc konkretnemu dziecku, znają imię, wiek i zainteresowania tego dziecka. Więc na przykład w podziękowaniu mogą te dzieci obdarowywane przygotować jakiś rysunek albo napisać list, więc to też jest fajne i pokazuje, że warto rzeczywiście pomagać, bo po tej drugiej stronie jest realna osoba, która te rzeczy otrzymuje.
To są nie tylko rzeczy, prawda? Bo może być to też elektronika.
Mhm. Tak, skupiamy się na ubraniach, ale jeżeli chodzi o starsze dzieci, to one cieszą się rzeczywiście z takiego drobnego sprzętu elektronicznego, ale ważne są też zabawki, książeczki, buciki, no wszystko to, co sprawia dzieciakom po prostu radość i przyjemność.
Dziękuję Ci, Kasiu, bardzo za rozmowę.
Dziękuję.